Hejka! Wow! Patrzcie na te wszystkie niesamowite dodatki. To na pewno stworzy światowej klasy tort. Co zrobimy z tymi pysznościami? Zobaczmy, jaka jest strategia Nany. Ona wlewa napoje do tych smakołyków. Jeszcze jeden krok. Galaretka w proszku. Wiem, do czego to zmierza. Miodowa galaretka. Kto nie chciałby mieć tęczowych galaretek na tęczowym torcie? To jest przefajne. I to wszystko dla nas. Mmm. No dalej, dziewczyno, musisz tego spróbować. Pokrój na kawałki. A teraz test smaku. Am. Tęczowa perfekcja. Gol, gol, gol. A, wprost do brzuszka. Zastanawiam się, co robi Rina. Mmm, olej słonecznikowy? Hmm, chyba czeka nas niespodzianka. Ha? Musujący cukierek. Udało się. To wygląda jak te lampy z lawą. Nana, chcesz trochę? No dobra, wymieńmy się. Dobra robota. Teraz wszyscy są szczęśliwi. Czekajcie, Nana, nie otwieraj! O nie, co się dzieje? Podłoga to lawa! Ale bałagan! No nieźle, dziewczyny. Ech. O, dziewczyny, co to jest? Misie! Takie pyszne! Patrzcie na te małe słodziaki Elzy i olbrzymiego misia Tracy. No dalej, poukładaj te misie. Elza nie ma z tym problemu. Misiowa armia. Tracy! Nadchodzi duży miś. I robi przedstawienie? Ha! Tracy, jesteś prześmieszna. O tak! Czas na zagładę, misiaczku. Muahaha! On się topi! Ojej! Już prawie. Zostało jeszcze tylko trochę. Uff, robi się tu gorąco. Patrzcie! Galaretka pokrywa całą czekoladę. Ale to będzie pyszne. O tak! Dodajcie trochę żelka. Uuu, smacznego, dziewczyny. Widzicie, co się może stać, gdy się dogadacie?
Gotowe? Miseczka czekolady i miseczka z żelkami. Ale fajnie! Coś cudownego. Wyciągnij przekąskę za pomocą tych bucików. Szkoda, że nie są wystarczająco duże, żeby je nosić. Zanurzajcie! Mniam! Czekolada stopiła bucik Mary. Co do? Mam nadzieję, że Kerry będzie miała więcej szczęścia. Tak, smacznego. Przykro mi, Mer, nic nie zrobisz. E, nie jestem pewna, czy chcesz włożyć ten śmierdzący but do swojego przysmaku. Ale hej, nie topi się. Trochę pikantny posmak. Uhu! Kerry, nie chcesz tego widzieć. Mniam, mniam! Pyszny żelkowy bucik. Jesteś mój. Co to ma być? Hej, Mary zje wszystko przed tobą. A zwycięzcą jest Mer! <laughs> Musisz jeszcze to dokończyć, żelkowa dziewczyno. <laughs> Nie martw się, Mary cieszy się, że może ci pomóc. Otwierajcie! Co? Patrzcie na to! Hayley dostaje żelki do dekoracji. O, tak malutko dla Riny? No dobra. A dla Betty cała góra słodyczy. Ma każdy smak, o jakim można pomyśleć. No cóż, zaczynajcie. Rina ostrożnie układa swoje żelki. Dokładnie tak. Jest malutki, ale perfekcyjny. Mmm, czas go wypróbować. Taki smaczny. A, kolejna Hayley. Tak, blender? To jest szalone. Bierze swoje żelki i wrzuca je do blendera. Ekstra. Blenduj. Łusz. A! Gotowe. A! Wylej to. Mmm, wygląda smakowicie i cukierkowo. Musisz tego spróbować. No dalej, dziewczyno, czekamy. Haps! Mmm. Betty, co zrobisz z tymi wszystkimi słodyczami? Dlaczego by ich nie wysypać? Sprawiasz, że Rina jest zazdrosna. To znaczy, patrz, ta dziewczyna ma każdy smak, jaki tylko istnieje. A, mniam, mniam! A. Więcej, więcej! Mniam, mniam, mniam! Czy to łopatka? Ładuję na nią żelki. Mamy tutaj tort do udekorowania. Uuu, a, to wygląda tak dobrze.
Rina, Hailey, musicie coś z tym zrobić. Tak, gaz, maski. O nie, coś tu się zaraz wydarzy. Rękawiczki też? A teraz tajna broń. Śmierdząca skarpeta. Uuu, mnóstwo warstw śmierdzących skarpet. Nie mogę na to patrzeć. Fuj! Zrobiłyście śmierdzący tort? Chyba zwymiotuję. O, Betty! Mamy dla ciebie prezent. Dobranoc! A teraz pozbądźmy się tego okropieństwa i zajmijmy się czymś dobrym. O tak! Ale nie możecie jeść z tymi maskami na sobie. Kurczę! Wow, to wygląda super! Otwórzcie tacę. O rety! Ogromna czekoladka? A dla Riny? Nic? To po prostu nie fair. Ha, przynajmniej wiemy, że Nana będzie się świetnie bawić. Ona ma pomysł. Posypuje tort złotem. Och, genialnie! Voila! Złoty, błyszczący tort. A teraz rozbijmy tą czekoladkę. Wow! W środku jest jeszcze więcej czekoladek. O rety! To jest najlepszy dzień ever! Cóż, przynajmniej dla Nany. Rina może ci pozazdrościć. No, no, no. E, skąd się wzięły te gałki oczne? Nieważne. Będą pysznym dodatkiem do tortu. Hihi. Czekajcie, jakiś pomysł. Suszenie! Nie tak szybko. Usz! Hej, złotko, wyglądasz wystrzałowo. Co? Ona zastygła? Podoba mi się ten nowy metaliczny wygląd. I nie martw się, twój tort jest u mnie bezpieczny. <laughs> Czas na arbuzy. Wow! Patrzcie na te galaretki. Każdy kolor tęczy? Jestem zazdrosna. O tak, to jest świetne. To jest pełne pysznej czekolady. Niesamowite. Dorzuć do tego bitą śmietanę i zróbmy sobie pyszną zupę czekoladową. O tak! Pianki też? Wspaniały szejk. Trochę dekoracji nikomu nie zaszkodzi. No dalej, weź pierwszy łyk. Mmm, przepyszny. Przykro mi, Kerry. Ma pomysł. Zmieszajmy trochę tęczowej galaretki. Co Ker ma na myśli? Hmm, ha?
Kryć się! Dobrze, że Mary miała ten parasol. Co zrobiłaś? Czy warto było bombardować Mary galaretką? Wyciskaj! To na pewno jest relaksujące. Ale przyjemnie. Czy można już bezpiecznie wyjść? Nie dziękuję. Amina, Jess, dekorujcie! Tak dużo kolorów, tak dużo słodyczy. Ciekawe, co zrobią nasze panie. Po przekąszeniu małego co nieco oczywiście. Wow, okej. Zróbmy to. Polewa do strzykawki. Bardzo ładnie. Siup. Pyszne. Okej, dekorujemy? Daj mi swoje piętro. Nieźle. Jaki jest następny krok? Popit. O, podoba mi się to. Dodaj M and M'sy. Dopasuj lub wymieszaj kolory. Teraz lukier. Dokładnie. Najpierw niebieski. Ślinka mi cieknie. Chciałabym tego spróbować. Gotowe. Co teraz? Już wiem. Na to czekamy. Musimy to ochłodzić. Całkowicie się zgadzam. Do lodówki. Prawie gotowe. Trzy, dwa i już! Patrzcie na to! Wszystko dla idealnego tortu. Amina, czyń honory. Pierwszy kawałek jest twój. Ostrożnie, musi być perfekcyjnie. Mm, mm, mm. To będzie najsmaczniejszy tort ever. Ekstra. Dookoła, powoli. Aha, tak. Mhm. Kończycie już? Robię się głodna. Wow! Tęczowa niesamowitość! No i gotowe. Idealny tort popit. Am, niam, niam. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. Nowe odcinki pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I zostawcie nam komentarze. Do zobaczenia! Podpisano załoga.